Pięć rzeczy, które robisz źle i o tym nie wiesz. I uwaga, jest już nas sporo na tym kanale i nie mogę potwierdzać takich rzeczy od tak. Będą oczywiście osoby, które to robią, a inne, które nie. To tak jakby powiedzieć, że ktoś teraz dłubie w nosie. Złapałem cię. Albo na pewno jest ktoś, kto teraz w przeglądarce ma odpaloną jakąś stronę porno. Wyłącz to. I najpierw zobacz mój filmik. Chuju. Numer pięć. Mycie się codziennie nie jest dobre. Wiedzcie, że jeżeli się codziennie myjemy, to usuwamy warstwę rogową, ale super mówię, naskórka, co sprawia, że jesteśmy bardziej wrażliwi na różne choroby, bakterie, a nawet na to, że będziemy bardziej capić. Jebać, cuchnąć, śmierdzi ci spod pachy, brudasie. Uu! Widzicie, ten pan znał prawdę. Byliśmy ślepi przez te wszystkie lata. On się nie mył przez sześćdziesiąt lat właśnie z tego powodu. Raczej. Numer cztery. Odchylenie głowy do tyłu podczas krwawienia z nosa. A rodzice nam mówili: podchyl głowę do tyłu. Do tyłu! Ale jak to? Ale to w sumie nic dziwnego, bo pamiętajmy, że nasi rodzice są odpowiedzialni za takie sytuacje jak długo jeszcze? Jeszcze piętnaście minut. Kłamstwo! Synku, powiedz, co się stało. Nie będę się denerwować. Kłamstwo! Za ile obiad? Jeszcze ziemniaki muszą się ugotować. A później czekasz godzinami. Z czego są zrobione te ziemniaki? Ile one się będą gotować? Ja chcę żreć. Kiedy krwawi nam z nosa, musimy pozwolić, by krew spłynęła, bo w innym wypadku po prostu byśmy ją wciągali. I nazwijcie mnie dziwnym, ale wciąganie krwi nie jest dobre. Numer trzy. Leczenie się samemu. Winny! Teoretycznie to lekarz mówi ci, co i kiedy masz wziąć. Ale nie pójdziesz do twojego lekarza tylko z powodu głupiego bólu głowy. Dzień dobry, boli mnie głowa. To weź sobie apa i nie przeszkadzaj mi. Zjebie. Wiem, wiem. Ale jakiś rudy idiota mówi w internecie, by się samemu nie leczyć. Gdy coś nas boli, nie powinniśmy odruchowo brać jakichś leków, ponieważ przyzwyczajamy się do tego leku i z czasem on nie będzie na nas działał. No to weź dwa, weź dwa, no logiczne, jeden nie działa, no to weź sobie dwa. A jak dwa nie zadziałają, no to trzeci, czwarty. Ja tak oczywiście robię. Nie no, a tak już na poważnie, no to nie róbcie tego, nie róbcie tego, to jest naprawdę złe. Numer dwa. Sranie. Zgadza się. Wszyscy, którzy to teraz oglądacie, nie wiecie, jak się powinno srać. Ale jak to, urhara? Ten sposób jest nieodpowiedni, ponieważ nasz zwieracz, nasz odbyt, nasza wewnętrzna dupa jest wygięta. Ale jeżeli sobie przykucniemy, to odbyt się rozszerzy i kupa wychodzi bez żadnych zakrętów. Wychodzi o wiele łatwiej.
Wolność!
Japończycy kiedyś wiedzieli o tym, wiedzieli, że ten sposób jest odpowiedni, ale teraz się sprzedali i srają tak jak my. Kiedyś byli fajni. Ich anime, to, to znaczy hentai, ich sushi, ich sranie na kucaka. Klaso! Dzień dobry!
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, dzień dobry. Zamknąć ryje! Witam was, moi drodzy uczniowie, i dzisiaj nauczę was, jak się powinno srać. Urhara, ale to nie jest oczywiste? <laughs> Nie, mam jebane déjà vu. Czy déjà vu? Déjà vu? Déjà vu? Jak się mówi?
Déjà vu.
Déjà vu.
Kocham cię, tłumaczu! dziesięć na dziesięć! Dobrze. Źle. Dobrze. Źle. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy uczniowie. I nie zapomnijcie o tym, by zostawić lajki pod tym odcinkiem. Dobrze, dobrze, proszę pana.
Dobrze, dobrze.
Ruchaj mnie. Jak chuj. Mam déjà vu. Numer jeden. Spanie. Kto nie kocha spać? Urhara, ale spanie jest złe. Tracisz czas, który mógłbyś spędzić bardziej produktywnie. Zamknij ryj. Chciałbym spać dziesięć godzin. Wstać, zjeść śniadanie, pójść znowu spać, wstać, zjeść wtedy obiad, pograć oczywiście w Minecrafta. Diamenty się same nie zbiorą. I pójść znowu spać. Najbardziej produktywny dzień na świecie. Dla mojego szczęścia. Oczywiście. Według niektórych badań, tych teoretycznie prawdziwych, osoby, które śpią sześć czy siedem godzin, żyją więcej niż te, które śpią osiem lub więcej godzin, ponieważ spanie długo między innymi pogarsza pracę mózgu, zwiększa ryzyko cukrzycy, depresji czy też pojawienie chorób kardiologicznych. A więc jeżeli ja śpię czasami po dwanaście godzin, biorę leki jak boli mnie głowa, myję się często, to oznacza dwa plus dwa razy dwa razy minus jeden, trzy, cosinus delta, osiem pierwiastek. To oznacza, że niewiele życia mi zostało. A więc to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Jeżeli dzisiejszy filmik wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos!